Vera rebus vocabula restituantur. Należy przywrócić rzeczom nazwy prawdziwe. Tym razem mam dla Państwa dwa krótkie ogłoszenia dotyczące dwóch wydarzeń, wydarzeń, chciałoby się powiedzieć, maryjnych. Jedno z nich to jest konferencja Fatimska w Warszawie, drugie to jest Marsz Różańcowy. Zacznę od Marszu Różańcowego. Na stronie marsz różańcowy kropka p l możemy się dowiedzieć więcej czegoś na temat tego Narodowego Świadectwa Obrony Polskiej Wiary i Czci Maryi Królowej Polski, jak to przedstawiają organizatorzy. Wydarzenie ma mieć miejsce już piątego października tego roku. Plan wydarzenia jest następujący. Trasa marszu rozpoczyna się mszą świętą łacińską, mszą świętą Wszechczasów na ulicy Garncarskiej trzydzieści dwa. Następnie na Placu Trzech Krzyży o godzinie trzynastej będzie zbiórka, formowanie szyku, przemowa otwierająca marsz i błogosławieństwo pasterskie. O godzinie trzynastej trzydzieści jest wymarsz, następnie jest tajemnica radosna, bolesna i chwalebna. Potem od czternastej trzydzieści do piętnastej na Placu Zamkowym przeproszenie Boga za profanację podczas marszy L G B T przez poszczególnych przedstawicieli dwudziestu dwóch miast i ponowienie oddania Polski w niewolę Maryi z trzeciego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego szóstego roku. Można się również na stronie wpisać jako osoba chętna do modlitwy za ojczyznę. To jest tylko jeden dziesiątek różańca. Jeżeli ktoś już różaniec odmawia, to wystarczy, że doda intencję raz na początku, nie musi jej potem za każdym razem ponawiać. Można się też zapisać do newslettera. Więc jeszcze raz marsz różań-, różańcowy kropka p l. Tam znajdziemy więcej szczegółów. Znajdziemy również słowa papieża Innocentego dwunastego do hetmana Stefana Jabłonowskiego o następującej treści. Szczęśliwszego od was nie widzę państwa, gdyż wam jedynym zechciała być królową Maryja, a to jest zaszczyt nad zaszczyty. Ja najprawdopodobniej będę brał udział w tym wydarzeniu, więc serdecznie wszystkich państwa nie tylko zapraszam, ale jeżeli spotkamy się na miejscu, będziemy również mogli razem odmówić trzy części Różańca Świętego. Drugie wydarzenie, o którym chciałbym Państwa poinformować, to jest konferencja Fatimska w Warszawie. Trwa od jedenastego do trzynastego października bieżącego roku. Początek o godzinie siedemnastej trzydzieści w piątek jedenastego października. Miejsce hotel Novotel Warszawa Centrum, Marszałkowska dziewięćdziesiąt cztery przez dziewięćdziesiąt osiem. Wstęp jest wolny. Prosimy wszystkich zainteresowanych, bardzo, bardzo prosimy o to, aby nagłaśniać informacje o tej konferencji, również o Marszu Różańcowym.
W programie wykłady kluczowych prelegentów zajmujących się tematyką objawień fatimskich, kryzysem w Kościele oraz tematyką zbawienia dusz. Codziennie msze święte w tradycyjnym rycie oraz różaniec, możliwo, możliwość spotkania z wiernymi z Ameryki Północnej i Europy. Program konferencji. Dzień pierwszy, piątek, jedenastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. O siedemnastej trzydzieści różaniec, tajemnice bolesne, następnie o osiemnastej msza święta i o dziewiętnastej kolacja. Dzień drugi, sobota, dwunastego października, siódma dziesięć różaniec, tajemnice radosne, siódma trzydzieści msza święta z kazaniem po angielsku, dziewiąta czterdzieści pięć to jest Fatima, prawdziwość i konieczność objawień, wykład Brendana Junga. dziesiąta czterdzieści pięć krótka przerwa, o jedenastej pięć Fatima, duchowe świat, światło naszych czasów, wykład księdza Karola Stehlina, przełożonego bractwa świętego Piusa Dziesiątego na Europę Środkową i Wschodnią. O dwunastej pięć obiad, o trzynastej dziesięć różaniec, tajemnice bolesne, o trzynastej trzydzieści epoka Antychrysta czy epoka Maryi, wykład Pawła Lisickiego. O czternastej trzydzieści krótka przerwa, czternasta pięćdziesiąt do ogłoszenia, piętnasta pięćdziesiąt przerwa, czyli od czternastej trzydzieści do ogłoszeń, do czternastej pięćdziesiąt jest te dwadzieścia minut przewidziane, aby chwilę odpocząć. Potem jest kolejna przerwa już po dalszych ogłoszeniach. szesnasta dziesięć Życie wiarą w czasach apostazji, wykład ojca Michaela Rodrigueza. Wszystkie wykłady będą również tłumaczone. O siedemnastej trzydzieści różaniec, tajemnice chwalebne, siedemnasta pięćdziesiąt msza święta, dziewiętnasta kolacja. Dzień trzeci, niedziela, trzynastego października, siódma dziesięć różaniec, tajemnice radosne, siódma trzydzieści msza święta, dziewiąta czterdzieści pięć trzecia tajemnica fatimska, a kryzys w kościele, wykład Christophera Ferrary, bardzo znana osoba. O dziesiątej czterdzieści pięć przerwa, jedenasta pięć błędy Rosji, wykład Anny Mandreli, doktor Anny Mandreli, tej samej, która jest autorką książek o rotmistrzu Witoldzie Pileckim. Następnie dwunasta pięć obiad, trzynasta dziesięć różaniec, tajemnice bolesne, święty Maksymilian Maria Kolbe, wzór dla naszych czasów, wykład ojca Izaaka Mery, czyli zaraz po tej części różańca. Następnie przerwa, przyszłość katolicyzmu w Polsce, wykład doktora Wojciecha Golonki, również bardzo znanej, ciekawej osoby, która prowadzi wydawnictwo De Regio. O piętnastej pięćdziesiąt przerwa, szesnasta dziesięć sesja pytań do księży ojca Releja i Rodrigueza oraz księdza Karola Stehlina. siedemnasta trzydzieści różaniec, tajemnica chwalebna, siedemnasta pięćdziesiąt msza święta. I tutaj kończą się szczegóły na temat planu konferencji fatimskiej, która będzie miała w Warszawie. Wszystkich Państwa jeszcze raz zapraszam do hotelu Novotel Warszawa, Centrum, Marszałkowska dziewięćdziesiąt cztery przez dziewięćdziesiąt osiem. Wstęp wolny. Proszę również o to, aby tą informację upowszechniać, a wszyscy, którzy chcą dowiedzieć się jeszcze czegoś więcej albo sprawdzić sobie te informacje bądź je zapisać, będą taką możliwość mieli. To będzie przypięty link w komentarzu pod tym materiałem. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i jeszcze raz zapraszam na Marsz Różańcowy piątego października i na konferencję fatimską, która będzie trwała w dniach od jedenastego do trzynastego października. Bóg zapłać.